Cześć moi drodzy, dzisiaj rano wstałam spokojnie i zjadłam śniadanie. No o dziesiątej, <laughs> bo dziś długo spałam. No o dziesiątej po prostu sobie jadłam śniadanko, tak? Włączam sobie komputer. E, moi drodzy, i patrzcie. Patrzę sobie na mojego skina i nie mogę wam jeszcze pokazać, bo naprawdę nie mogę. Hmm, wolę wam nie pokazywać jeszcze tego. I specjalnie zrobiłam sobie coś takiego. Po prostu nie mogę wam jeszcze na razie pokazać mojego skina, bo po prostu jestem na to jeszcze nie gotowa. No, więc tu jest jeszcze, zrobiłam sobie w moim domku taki dolny, dolny pokoik. Widzicie tutaj? Czekajcie. Tu powinny być drzwi. Czekajcie, yy, drzwi. Tropikalne drzwi. Hmm, nie. No dobra. <laughs> Dobra, te drzwi wezmę tutaj tam. O, czekajcie, bo coś mi nie tak, dobra, no tak samo. No to właśnie tutaj będzie. Jak widzicie, już mam tutaj widać, że mam inną twarz. E, w ogóle dziś mi się jeszcze tutaj krew lała w moim skinie. Na szczęście jakoś to się pamiętało i już się nie leje. No, no po prostu, no nie chcę mieć takiego skina i po prostu nie chcę się co. Tutaj będzie po prostu taki mały dom, taki mały, no, garaż powiedzmy. Mam lodowisko, patrzcie, a fajne jest to lodowisko. A tu zrobiłam specjalnie to lodowisko, hehe. Kontyporo. Dobra, mam schody nowe, ponieważ creeper mi wybuchnął. W ogóle tu wczoraj szłam do netheru. I o no, dobra, sobie zniszczę to już. Dzisiaj może na o tym odcinku pójdziemy też do netheru, ale nie wiem, nie wiem. Dobra, chyba wam teraz pokażę mojego skina, ale nie chcę wam pokazać gdzieś, gdzie ktoś będzie mnie widział. Może tu, moje koty nawet tego nie mogą widzieć. Dobra. Potrzebowałabym tutaj dwie skrzynki, oj. Ja mam tak skomplikowany ten dom, że hej, naprawdę. Mega skomplikowany. Kurde. Wiem, że tu miała skrzynki, no. Dobra. Moi drodzy, no kurde, co się dzieje? Mm, pokażę wam trochę mojego skina, ale yy, nie będziecie mnie hejtować, ani błagam, nie hejtujcie, nic takiego nie róbcie, bo będzie mi przykro. No to nie jest moja wina, ja tego nic nie zrobiłam z tym skinem, więc nie wiem, mam nadzieję, że nie ma tu moich kotów, nie ma, dobra. Czyli sobie gdzieś tutaj dam skrzynkę. Zastanawiam się tutaj. Nie.
Może trochę to... No byłoby to tak zrobić. Żeby to zrobiło się tak. Tak, tutaj nie wiem. Yy, tam tutaj rzecz, której no, na razie tak nie potrzebuję. W ogóle mam klientiwa, bo dzisiaj musiałam zrobić sobie tę, taką jedną książkę, yy, tę yy, Tinę ważności. No, to o właśnie tyle chodzi. To o moim skinie właśnie. Właśnie wam pokazać, naprawdę bardzo się boję, ale jest taki czas. Nie patrzcie jeszcze, ja wam pokażę. Dobra, tak wyglądam. Możecie patrzeć. Z tyłu brzydko. No i tutaj tak. Nie wiem, co się stało, ale mam mega dziwnego skina. Jest od Herobrine'a i od o, i od Endermana chyba. I mam trochę jeszcze właśnie Steve'a. Trochę Steve'a mam.
Tylko że Herobrine wygląda jak Steve, tylko że ma białe oczy.
Czyli Steve'a, bo Herobrine to jest też taki Steve, pamiętam, tak. Ma białe oczy, a Enderman jest taki czarny z fioletowymi oczami, który się może chyba teleportować wszędzie. I to mnie zawsze wkurza, kiedy mam Endermana w domu i się chcę go zabić, on się od razu teleportuje, bo chcę mieć na przykład Enderperłę, żebym od niego wyleciała. Dobra, wiecie co, mam nadzieję, że się nie będziecie śmiać. E, na razie będę może tak to ukrywać, jeszcze nawet przerwami. Mm, w sumie wydaje mi się, żebym poszła do Netheru, ale wczoraj szłam do Netheru. Wydaje mi się, że to nie jest od tego, że poszłam do Netheru, bo dużo razy szłam do Netheru i mi się nic nie działo, więc nie wiem. Mo, aha, może temu, bo nic jeszcze dzisiaj nie jadłam. Może temu, bo jestem mega głodna, nie wiem. Bo jestem najedzona mega, więc no nie wiem, o co chodzi. Co by mogło chodzić wtedy? No dobra, ale wezmę sobie tylko. Mój kotek ucieka z Dinolandii. Nie, ja też muszę iść z Dinolandii. Dobra. Mam moją starą główkę. Do szkoły, bo do szkoły kiedyś jak się tam uczyłam, to yy, zostawiłam tam trochę moich itemów. Tutaj, no właśnie, tu mam te natychmiastowe obrażenia dozownika, bo robiłam taki mechanizm, że jeżeli ktoś nie będzie się słuchał, to zostanie rozuderzony. To mogą tabliczki z szkoły. Tutaj yy, pokój do pani dyrektorki. Dzień dobry. Tylko nauczycielskiego nie ma w tej szkole. Żeby ja na specjalnie. Ojej, czemu się to... Nie wiem, ale mi właśnie automatycznie włącza się kopanie i nie wiem, co mi się dziwnego dzieje. O, pamiętam. E, zdania lekcja. Creeper osiem na dziesięć, świnka, e, świnka i szkielet.
Świnka zdała trzy na dziesięć, nie zdała. E, dobra. Och, mój kot jest. Kurde. <gasps> Miałam inaczej na niego kliknąć. Dobra. Hmm, potrzebuję na pewno fajerwerki. Fire rocket. A wiatru nie, wydaje mi się. Chociaż, hmm, nie wiem, coś mi się dzieje. Mam ochotę cały czas coś robić. Tutaj, tutaj. Chociaż, nie wiem, nawet sama. No to jest skrzynka, nic tu nie ma. Hmm. Wezmę sobie. Wydaje mi się, że nawet bym zjadła surową. Nie, <laughs> żartuję. Dobra. W sumie wezmę tu osobnik, takie natychmiastowe obrażenia. Może naprawdę muszę się uderzyć aż. O! Ale może to zadziała. Nic nie działa. Wydaje mi się, że trzeba więcej. Naprawdę robię wszystko do mnie, a się boję, że mi to coś się stanie. Dobra. Wydaje mi się, że nic się nie poprawiło. Może będzie bardziej boleć. Łe. Nogi też mam takie buty, takie dziwne, ale wydaje mi się, że nawet nie jest mega źle. Więc hello, nie patrzcie, dobra. E, dobra, z się, no kurde. Mam tylko marchewkę, dobra. Mm, zjadłem sobie marchewkę. Wydaje mi się, że tak. Robię coś takiego, że niestety, ale muszę. Dobra, więc sobie. Wezmę po prostu te wszystkie. Ej, ja już się bałam, że one się rozbijają. Ja. Więc jeszcze trochę. I przy okazji do domu po jedzenia. O, jajko, jajko, może się zje. Nie, nie wyjdę. O nie, miałam pnie. Kurde, czy to mogę zjeść? Ej, koćku, chodź tutaj. Chodź. Okej. Okay. Pójdzie raczej ze mną. No. Też, że mam ten ogródek dzięki temu. Mam to jedzonko moje. <clears throat> Szybko do mojego domu, bo naprawdę te świnki się mnie przestraszyły aż. Dajcie tutaj.
Nie, chciałam karmić, czekajcie. Mojego kotka też powinnam, ale nie mam już tak marchewek, ani nic ryby nie mam, żeby ją nakarmić. Kociuś, kociuś, szkoda, nie mogę, ale wiem, że się poradzi i sobie przyjdzie. Mam tu więcej marchewek. Mówię, że się nakarmę, to nakarmię je. I skąd oni wiedzą, że ja mam marchewki? Dobra, to są w ogóle moje marchewki, nie wasze. Nie wytrzymię. Pod domem... Czekajcie, więcej nie widzę. Czemu mi się to dzieje? Halo? No to wypadł. Kurde. Zabiłam na szczęście, ale potrzebuję... Gdzie jest ta świnia mała? Ona mi po chałupie. Kurde, trzeba ją zabić. Dobra, nie ma już. Okej. Ja myślę, że chyba coraz gorzej wygląda, ale to jest mój plan, żebyśmy zrobili coś takiego. Boję się to robić jeszcze na dodatek, boję się to robić. Na pewno zrobimy to w tym miejscu. I tam ją sobie odłożę. Po prostu będziemy na calutki czas, a boję się, że po prostu już zabiję i tu nigdy nie wrócę. Też się tego boję. Wrócę, wrócę na stóweczkę, wrócę. E, nie mogę zbroi, chociaż mogę tylko hełm. Nie, nie będę nic brała, bo nie mogę. Bo wtedy na pewno się nie wyleczę. Mm, chociaż wydaje mi się, że potrzebowałam inny. Boję się, że ja mogę być opętana. Eee, ale na czarno. Albo całą Kinolandię. To tak będzie pięknie. Ja sobie wyobrażam w mojej głowie. Będzie pięknie. Pięknie będzie wyglądać, też mi się marzy. Dobra, chyba wiecie, co zrobię. Coś takiego. Zrobię całą patrzę. Hmm. Pięknie, to będzie wyglądać naprawdę bardzo ładnie. Chyba zrobię zaraz coś takiego. Nie wiem, czy właśnie na tym odcinku, czy nie. Nie wiem. Mi ta głowa boli. Dobra, jak widzicie.
Będziemy robili bardzo ważny eksperyment. To no niestety, ale muszę to zrobić. Muszę zjeść surową wieprzowinę, bo już nie wiem, co mam jeść. To też okej. Okay. I niestety muszę włączyć game moda, creative'a, wziąć jakieś złe e, miotana i oceana. Miotana mikstura szybkości, nie? Ale szybkości nawet bym wzięła. Miotana mikstura leczenia. Ale są brzydkie kolory. Miotana mikstura leczenia, to mikstura leczenia. Dobra, krzywdy. Chemia, siła. Nie wiem, co bym było potrzebne mikstura. Dobra, co ja wzięłam? Dobra, to wszystko będziemy teraz. Yy, wiecie, co jeszcze zrobię? Wezmę sobie łóżeczko i tam wstawię łóżeczko, żeby się tam, no, rozpiła. Mm. Niestety kota ze sobą nie wezmę. Kotku, możesz iść ze mną. Wezmę sobie łóżeczko. Zawsze miałam łóżka, teraz nie mam nigdzie. Dobra, game mode. Survival. Się tak boję to robić, że już... Nie, ale muszę. Niestety muszę. Nie, nie może nic mi się stać. Zrobię sobie tutaj łóżeczko. Dobra, lepiej to zrobić właśnie, żeby to było no. Dobra. Dobra, wyspana i nowy dzień. Kurde. Czy to łóżeczko, wydaje mi się, że tu by było nawet kit. Dobra, najpierw wydaje mi się, kto widzi, co to? Kto widzi? I nie wiem. O dobra, robimy. No to by nie było dobre miejsce. Czyli siła. Mam mega dużo siły teraz. Okej, następna mikstura leczenia. Dobra, leczenie. Będziemy potrzebowali teraz leczenie, jeżeli będziemy je tutaj wystawiać, to. Żeby nie został zabity. <gasps> O nie! Mój kot został zabity. Magii. Za pomocą magii. O nie. Dobra, ja sobie wystawię leczenie.
Nie. W sumie ten kot byłoby ładnie, jakby był czarny w sumie. Patrzcie, już w ogóle dzisiaj rano, patrzcie, jak piękne dróżkę zrobiłam czarną. Tylko wydaje mi się, że czarny, czarno-fioletowo byłoby ładniej. Czarno-fioletowo byłoby naprawdę bardzo ładnie. E, nie wiem jeszcze. Niektóre szybkości. Faktycznie jestem szybka. Wydaje mi się, że jestem szybka, tak faktycznie. E, teraz zjem sobie coś, bo potrzebowałabym trochę jedzenia. Chociaż marchewki są brzydkie. Hmm. Będę musiała zrobić jakieś czarne jedzonko. Wiem, co bym mogła zrobić czarnego. Ej, co mnie bije? O nie! Dobra, nie wiem jak, ale patrzcie, co z tą pszczołą mam zrobić? Po pierwsze, ona nie jest czarna, więc nie chcę jej w ogóle widzieć. Marchewki też nie są, ale to jest jedyne coś, co mogę zjeść. Ej, co się dzieje? Czemu mi to nic? Aha. Aha, już rozumiem, o co chodzi. Wydaje mi się, że trzeba było jeszcze więcej tu no. Jakim cudem ja trzymam? Ja nie trzymam. Faktycznie trzymam. Faktycznie. Jeszcze się nie zabiłam, więc idzie dobrze. Dobra. Musimy te wszystkie. Wydaje mi się, że chyba to gorzej zadziała. No dobrze. Okej. Jak, ej, coś mi się teraz stało. Ej. Co mi się dzieje? Ej, co mi się dzieje? Dobra. Co się teraz tak dziwnego stało? Naprawdę. Ja nie wiem, co się dzieje. Dobra, robimy to dalej. Muszę, po prostu jest moje jedyne wyjście, to mi zadziała. Może zadziała. Nie no, te pszczoły, bo mówiłam, że nie chcę. Dobra, mamy ją gdzieś i git. Musimy się tak niestety zabić, bo nie ma innego wyjścia. Wiem, tracąc level, ale... Mm. To będzie mega dobrze. Moi drodzy, my będziemy kończyli odcinek. Może jutro będzie coraz lepiej, nie wiem.